Cześć, zapraszam do opisu, tam znajdziecie również kanały o takiej samej tematyce. Cześć, w dzisiejszym odcinku powiem Wam, jak zregenerować taki dzwon sprzęgła, jak go rozkręcić oraz jak go przeserwisować. Także zapraszam. W pierwszej kolejności musimy sobie taki dzwon sprzęgła zanurzyć w oleju napędowym na noc, żeby po prostu on się odmoczył, bo widać, w jakim jest stanie. On był zatarty, teraz jak widzimy działa, się kręci, także będzie żyło. Także jak go rozkręcić, już Wam pokazuję. W tym celu będziemy musieli użyć imadła i tą zębatkę złapać w imadło, żeby po prostu dzwon nam się nie obkręcał. Dobrze, także najpierw musimy sobie to odkręcić. I tutaj mamy klucz dwunastkę. O, jak widzicie, idzie bez problemu. Wkładamy ją teraz na bok i cały dzwon musimy sobie wykręcić, ponieważ on tu jest przykręcony. Tutaj musimy podejść sobie najlepiej takim kluczem do szlifierki, on pasuje. I dociskając klucz musimy energicznie uderzyć. Jak widzimy, on się teraz nam wykręca. To opornie to idzie, bo jest wszystko skorodowane. Dobrze, dzwon jest wykręcony, jak widzicie, tutaj jest gwint w środku. Teraz musimy sobie wybić właśnie zębatkę, która siedzi w łożysku. Możemy łożysko podgrzać i wybić z nakręconym tutaj nakrętką. Możemy użyć nasadki. Tutaj wkładamy ją pod spód, tak żeby ona wchodziła całym obwodem, żeby to nie było podparte, tylko konstrukcja dzwona. I energicznym uderzeniem wybijamy, ale lepiej sobie podgrzać i później wybić. Ja te łożysko będę wymieniać, także tego nie robię. I zostało nam tylko łożysko. Tutaj mamy właśnie zębatkę z osadzeniem. Łożysko jest osadzone na pierścień zegara, jak tutaj widzicie. I ten pierścień musimy zdjąć. O, mamy zdjęty. I teraz obracamy obudowę. Możemy podgrzać łożysko, jeśli chcemy je przekonserwować tylko, a gdy chcemy wymienić, to normalnie je wybijamy. I łożysko nam wyszło. Jak widzicie, to łożysko jest całkowicie zatarte, także będzie wymieniane. I gdy jesteśmy na takim etapie, tutaj gniazdo łożyska musimy sobie wyczyscić włókniną ścierną najlepiej. Po prostu czyścimy, żeby nie było takiego syfu, jak tu jest. Jak widzicie, jest to w miarę wyczyszczone. I w środku tu cały ten pył i tak dalej również sobie wymyjemy. Pierścień zegara tak samo trzeba wyczyścić. Także to będzie czyszczone w kąpieli również. I dzwon sprzęgła, jak widzicie, jest skorodowany. Są na nim takie naloty rdzy bardzo grube. I co z nim zrobić? Już Wam pokazuję. Jak widzicie, mamy na wiertarce dzwon sprzęgła wkręcony. Ja użyłem tutaj śruby, takiej zwykłej śruby, takiej jak jest tutaj gwint. Założyłem tulejkę dystansującą. Nakrętkę skręciłem całość. Teraz będziemy szlifować.
I takie większe wżery już zostaną. Ja to szlifuję 150 papierem. Może teraz zmieniam na włókninę ścierną i w tej formie dzwon zostawiam. Teraz muszę rozkręcić to, przełożyć śrubę na drugą stronę i zająć się stroną wewnętrzną. I ta strona musi być idealnie zrobiona. Tutaj nie trzeba większej filozofii. Z tym, że ja sobie nawinę papier ścierny na nasadkę, żeby w razie czego nie wciągło mi tutaj palca. Dobrze, jak widzimy, dzwon sprzęgła jest zrobiony. Jak widzicie, tak wygląda po przetoczeniu, po wypolerowaniu, wyszlifowaniu, wyczyszczeniu. Tutaj te wżery, które są, to jest rdza, która już spenetrowała stal i z tym już nic nie zrobimy niestety. Trzeba by było dzwon sprzęgła kupić nowy, aczkolwiek ten dzwon sprzęgła jeszcze będzie nadawał się do użytku. Dobra, i teraz jak to złożyć? Dobra, w pierwszej kolejności musimy sobie osadzić tutaj w środku łożysko. I do tego celu będziemy potrzebowali opalarki, bo musimy nagrzać po prostu bieżnię. Bierzemy dopasowaną nasadkę. Mamy dobite. Teraz zakładamy pierścień zegara. Ściskamy go, wkładamy. Przekładamy na drugą stronę. Ta zębatka wchodzi bez niczego, nie trzeba nagrzewać. Teraz ważna rzecz. Musimy ją sobie złapać w imadło, tak żeby nam się nie obkręcała. I musimy dokręcić dzwon. Musimy go wkręcić do oporu. Jest wkręcony do oporu. Teraz nakrętka. Możemy ją osadzić na klej. Możemy dokręcić mocno bez kleju. Ok, jak widzimy, dzwon mamy już skręcony. Ja go będę jeszcze lakierować, także za chwilę go rozkręcam, dlatego nie osadzałem tutaj tej nakrętki na klej. Także na razie.